I grew up starting experimenting with marijuana to the point where it became daily use, but it wasn't escapism.
Dorastałem, eksperymentując z marihuaną. W końcu brałem codziennie. Nie była to forma ucieczki od rzeczywistości, ale rodzaj dobrej zabawy w gronie znajomych.
It was just more fun and peer activity. And through the people that I was doing that with, I got exposed to cocaine, which is what took root with me.
Przez nich miałem kontakt z kokainą i przerzuciłem się na nią. Chciałem przynależeć do normalnej grupy, więc poddawałem się presji rówieśników.
And I just wanted to be part of the normal group, and so I was very susceptible to peer pressure.
Ogarniała mnie euforia.
It just struck a euphoria for the person that never felt like he fit in.
Wcześniej czułem, że nie pasuję do tych ludzi. Teraz rozmowa w grupie przychodziła mi naturalnie.
Suddenly I felt comfortable talking in groups. It was like that piece of life that was missing.
Narkotyk okazał się dobrą radą, której mi brakowało. Był to dość krótkotrwały stan, więc musiałem brać coraz więcej, a także więcej sprzedawać.
It was a short-lived kind of high euphoria, so I had to keep using more. So I would just keep selling more, but trying to sell more, but also I was using more of what I should be selling to offset my costs.
Jednak coraz więcej brałem z tego, co powinienem sprzedawać, żeby pokryć swoje koszty. W kieszeni robiło się coraz bardziej pusto, więc pracowałem na zmiany.
So it was coming more and more out of pocket. Ended up working on a job that was working long shifts.
Wtedy też zacząłem usprawiedliwiać swoje zachowanie.
And so that's what I started rationalizing. I should do a little cocaine to help me at the end of shifts to keep going.
Tłumaczyłem sobie, że muszę brać kokainę, żeby móc funkcjonować po pracy.
And it very quickly became that I was doing the cocaine to help me work, and that quickly went to where I was working to try to keep doing cocaine.
Wkrótce koło się zamknęło. Zażywałem kokainę, żeby pracować i pracowałem, żeby móc zażywać kokainę.
And I could not stop.
Nie mogłem przestać.
I had got to the point where I stopped even enjoying the high.
Doszło do tego, że nawet bycie na haju przestało być dla mnie czymś przyjemnym.
I would get to where I'd feel that euphoria coming on and would leapfrog into this place of paranoia where I was certain I would hear, my hearing acuity would be so amplified.
Euforia przeradzała się w paranoję. Miałem niezwykle wyostrzony słuch. Obawiałem się, iż ludzie chodzący po ulicy czekają tylko, żeby mnie przyłapać na braniu.
I would swear that there were people outside the windows trying to get look at, see me doing the drugs and wanting to get at it, or someone inside the house.
Albo że ktoś jest w domu.
And it just would be a normal creak, creak of the house with a wood-framed house.
Każde skrzypnięcie oznaczało dla mnie wejście nieznajomego.
That to me was somebody stepping in the house, and I would be heightened paranoid and start searching the house, trying to figure out where they were hiding.
Reagowałem na nie paranoicznie, szukając ukrywających się ludzi. Czepiałem się szafy, przesuwałem drzwi w jedną stronę i sprawdzałem po omacku, czy kogoś tam nie ma, a później w drugą stronę.
And I would stalk the closet, go on one side, slide the door over and try to, feel around there was no one in there, and run to the other side and slam the closet to the other side, and there's no one in there.
Oczywiście nikogo nie było.
Got to the point where it's like each weekend I swear this is going to be the last weekend, just one more binge and it'll be done.
Co tydzień powtarzałem sobie, że to będzie ostatni weekend. Jeszcze tylko jedna biba i na tym koniec.
And then come the next Friday, I would be making phone calls to dealers and off to the races again.
Ale w następny piątek znów wydzwaniałem do dealerów. W poniedziałek nie mogłem wybrać się do pracy, bo imprezowałem cały weekend.
And then to the point where I couldn't make it to my job on Monday because I was binging all weekend, and I was clearly going to be losing my job.
Utrata pracy była kwestią czasu. Gdy skończyły mi się pieniądze, zaciągnąłem spory dług.
I just ran up to my credit lines, and I was about 30, I think I was 36 grand upside down at that time into credit lines when I ran out of money.
Było to jakieś 36 tysięcy dolarów. Pracowałem na pełny etat, mieszkałem u matki, więc czynszu nie płaciłem, zakupy mnie nie obchodziły.
Here I was working full time, living at my mom's house, free of rent, and groceries were bought, and I still couldn't keep ahead.
Wciąż dawałem radę, ale musiałem sięgnąć po karty kredytowe, bo zażywałem tak dużo kokainy.
I was going into credit cards because I was using that much cocaine.
It just consumed me so much. And that was my last binge was going to be a Thanksgiving weekend, a long weekend.
Siedziałem w tym po uszy. Obiecywałem sobie, że ostatni raz biorę w długi weekend przy święcie Dziękczynienia i nigdy więcej.
This was going to be the last hurrah, and I was going to be done. And come Monday morning, I couldn't stop using, despite being up for 4 days using.
No ale przyszedł poniedziałek, a ja nie mogłem przestać. Czwarty dzień bez snu, a ja nie mogę przestać.
I couldn't stop, and I knew I couldn't make it into work.
I nie było mowy o pracy.
My mom came out, and because I was outside of the house, because I thought the house was going to fall in.
Mama wyszła do mnie na zewnątrz, nie było mnie w środku, bo bałem się, że dom się na mnie zawali.
My mom came out, it was about 2 o'clock in the morning. I was at the front porch asking what was wrong, and I had to tell my mom that I was on drugs, and I couldn't even come into the house to talk to her, and that I needed her to drive me into work to explain to bosses that I was going to go into rehab.
Więc o 2:00 w nocy mama wychodzi do mnie na werandę i pyta, co się dzieje? Musiałem jej powiedzieć, że biorę narkotyki i że nie mogę nawet wejść do domu, by z nią porozmawiać. Poprosiłem, żeby zawiozła mnie do pracy, abym mógł wyjaśnić szefom, że muszę iść na odwyk.
And I'm having to go sit down and get admitted by a person that I've worked with for 5 years.
Do ośrodka miała przyjąć mnie osoba, z którą pracowałem przez 5 lat.
And I'm getting admitted into the treatment center. There's just a broad and deep humiliation that comes with that.
Wiąże się z tym ogromne upokorzenie.
And it's, you know, everyone has a different bottom point, and that clearly was mine.
Każdy na swój sposób sięga dna. Tak to wyglądało w moim przypadku. Przez 3 dni byłem na detoksie.
I was in detox for about 3 days. They just put you in a room by yourself and give you lithium to try to take some of the edge off, and just wait till the drug wears off before they can start treatment on you.
Siedzisz wtedy w pokoju sam i dostajesz elenium, żeby rozładować stan napięcia. Po prostu czekasz, aż narkotyk przestanie działać i będą mogli rozpocząć leczenie.
I remember looking out the window and I could see some nurses at shift change, walking by for, that worked at, and just had to get away from the window so I didn't be seen and just being embarrassed.
Pamiętam, że przez okno widziałem pielęgniarki przychodzące na drugą zmianę. Uciekałem od okna, by uniknąć zażenowania.
And I just would sit in the room there and just like, how did I get here?
Siedziałem i zadawałem sobie pytanie, jak ja się tutaj znalazłem? Przecież moja mama nie wychowywała mnie na takiego człowieka.
This is not the person my mother raised me to be. Every morning there's a AA meeting that's held at the treatment center where you're asked to stand up and introduce yourself as a newcomer.
Każdy dzień w ośrodku rozpoczyna się od meetingu AA. Wstajesz i przedstawiasz się jako nowo przybyły.
And the first time to have to stand up and say, my name is Keith and I'm a drug addict, just to verbally say it outwards, it's this mix of being extremely painful, but there's also an element of relief to just say it finally.
Za pierwszym razem, gdy musiałem wstać i powiedzieć, mam na imię Keith i jestem uzależniony. Samo zwerbalizowanie tego faktu jest strasznie bolesne. Jednocześnie odczuwasz ulgę, że w końcu się do tego przyznajesz.
You hear the 12 steps being read at each meeting, and it's being introduced in classes during the days.
Na każdym spotkaniu odczytuje się 12 kroków, w ciągu dnia prowadzone są zajęcia.
And, you know, when it gets into, admit that I'm powerless, yes, very, very easy to do.
Gdy musiałem przyznać, że jestem bezsilny, przyszło mi to bardzo łatwo.
And my life became unmanageable.
O tak, przestałem kierować swoim życiem.
Absolutely, clearly unmanageable.
Później starasz się uwierzyć, że jest siła większa od ciebie, zdolna przywrócić ci zdrowie.
And it starts getting into coming to believe that a power greater than myself can restore me to sanity.
To była najprostsza i najbardziej szczera modlitwa w moim życiu.
I would say that it was probably the simplest, most sincere prayer I ever had. So I just hit my knees and I just said, God help.
Padłem na kolana i powiedziałem, Boże, pomóż mi.
You know, prayers before anything I had to implement a prayer before, it was kind of like, I had a Disneyland God.
Wcześniej modlitwę traktowałem jako sposób spełniania zachcianek. Daj mi to, daj mi to, daj mi tamto, mówiłem Bogu.
It's like, I want this, give me this, give me that. It's like what, I want, I want, I want.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę.
And then it became more like I looked at God as like trying to deal with a used car dealer or something.
Prowadziłem z nim transakcję jak z dealerem używanych samochodów, mówiąc, dam ci to, jak dasz mi tamto.
It's like, well, I'll give you this if you give me that. I'll give up this, but I want you to give me this in return.
Zrezygnuję z tego, ale musisz dać mi tamto.
There's like this negotiation type of thing.
Modlitwy wyglądały jak negocjacje.
Thing was what my Were. But when I hit bottom, I knew I had no answers.
Ale gdy sięgnąłem dna, nie miałem asów w rękawie. Mogłem jedynie poddać się Bogu i prosić Go o pomoc.
I was just simply just to surrender and God help me. And I've never had a craving to use cocaine since then.
Od tamtego czasu nie miałem już głodu narkotykowego.
I'm very grateful for the 12-step program.
Bardzo cenię program 12 kroków.
I went at it as a life and death thing.
Dla mnie była to kwestia życia i śmierci. Duchowe uwolnienie następuje wtedy, gdy naprawdę patrzymy na siebie i nie szukamy winy u innych.
There's a freedom that starts when we really start looking at ourselves, stop blaming others.
Nie ma zmiany życia bez przyjęcia odpowiedzialności, a branie odpowiedzialności za siebie nie jest przyjemne.
We don't change until we take responsibility, and it's not pleasant to take responsibility. And there are people, events that we are victimized by, but we still have to be responsible about, I have to be responsible about how I respond to those incidents.
Oczywiście czasami ktoś nas prześladuje, mimo to muszę wziąć odpowiedzialność za to, jak reaguję na takie incydenty. Dlatego w kolejnym kroku sporządzasz listę osób, do których czujesz urazę.
And then that's the premise of how you build the 12th step, is that you make the list of people, all the people you have resentment for.
Co ważniejsze, zadajesz sobie pytanie, co ty zrobiłeś tym osobom?
And then <laughs> it gets turned around, and it's like, what did you do to those people?
I jeśli to możliwe, jesteś gotowy zrekompensować wyrządzone krzywdy.
And be prepared to go make amends for those things. And by going out and making all these amends, it's just suddenly, I got a chance to go back out there and just kind of start with a clean slate.
Czyniąc to, otwierasz sobie drogę do powrotu i w pewnym sensie możesz zacząć od nowa.
If someone asked me, it's like, I had a drug problem.
Przyznaję się ludziom, że miałem problem narkotykowy, ale teraz jest lepiej z każdym dniem.
It's better now, and it's getting better.
Szczerze o tym mówię, nie ukrywam się, nie wstydzę się swojego uzależnienia.
And just to be honest about it, not hide, not be ashamed of my addiction. What role God has played in my recovery is kind of what role has he not played in it.
Jaką rolę odegrał Bóg w moim wyzdrowieniu?
I mean, it gets really at the very beginning to that point in my life where I quit having this God that I negotiated with to realize I just needed help to probably my first fully honest, fully sincere prayer was simply just getting on my knees and God help me.
Działał na każdym jego etapie, od samego początku, gdy tylko przestałem z nim negocjować i uznałem potrzebę uzyskania pomocy. Moja pierwsza w pełni szczera modlitwa brzmiała: Boże, pomóż mi.
And I have not had a desire to drink or use from that point.
Od tego momentu nie odczuwałem pragnienia picia alkoholu lub zażywania narkotyków.
I've not had to ask for anything more than that, just that he answered that way.
Nie musiałem prosić o nic więcej.
And despite going through the loss of my wife and becoming a single parent, that has not come into my life to want to drink or use, to be the person that was the one that had to tell the doctor, pull the respirator off my mom and fulfill that wish to get to that place.
Choć straciłem żonę i zostałem samotnym ojcem, to pragnienie picia lub brania już się nie pojawiło. Musiałem również powiedzieć lekarzom, aby odłączyli moją mamę od respiratora, zgodnie z jej życzeniem.
It's like, as terrible as that is, that I didn't have to go drink or use or try to drown that out, because God has filled my life as such and put me in a position where my mom trusted me with giving that order on
W tej strasznej chwili nie musiałem ani brać, ani topić smutków w alkoholu, bo Bóg wypełnił moje życie. Sprawił, że byłem godny zaufania, że mama zawierzyła mi swoje życie.
it. You know, my life today isn't anything that I could have imagined.
Moje życie przerosło moje najśmielsze oczekiwania.
It's just something of just following the next apparent step and trusting God.
Kolejnym naturalnym krokiem było bezgraniczne zaufanie Bogu.
And I live a pretty good life now. I live in a very comfortable home and with a wonderful view.
Dzięki niemu mam wygodny dom z pięknym widokiem.
I've been accepted into the local church, and given office and given position with them.
Przyjęto mnie do miejscowego kościoła, gdzie piastuję urząd.
And it's not a place that a junkie would end up with.
To nie jest miejsce, w którym byśmy widzieli ćpuna.
So if God did not resurrect this broken soul into a person that represents his healing power, I wouldn't be where I'm at today.
Gdyby Bóg nie wzbudził z martwych złamanej duszy w formie osoby świadczącej o jego uzdrawiającej mocy, to dziś na pewno by mnie tu nie było.
Jesus is the one that unhooked me from my addictions.
To Jezus wyzwolił mnie z uzależnień.
Opracowanie wersji polskiej Ośrodek Radiowo-Telewizyjny Głos Nadziei dla telewizji Hope Channel Polska. Tekst Piotr Lazar. Dźwięki montaż Mateusz Pawłowicz. Kierownictwo produkcji Jan Kot. Czytał Dariusz Górski.